Minecraft, ja naprawdę rozumiem, że ci się od kilku lat nie chce zrobić aktualizacji endu. Ale to jest chyba lekka przesada. Co to, co, co to jest? Czekajcie, ja się tam podbuduję. Dobra, już prawie się podbudowałem. Ja ogólnie dla was nagrywam hardcora, nie? I tu takie coś. Co, co to ma być? To jest taka, wiecie, zapowiedź nowego hardcora. Ale, ale przepraszam bardzo, co, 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 co to jest? Minecraft. To jest ucięty statek w pół. Nawet nie w pół. To jest jedna trzecia tego statku. Czy możecie przestać? Ja bym chciał tam dojść. Dobra, udało mi się ubić tego sharkera. Teraz najważniejsze pytanie, czy elytra będzie. Oj, chyba mi nie wyszło. Dobra, wchodzimy do środka tego potężnego End City. Nie, bo tam powinna być elytra. Ja tu szukam od dwóch godzin elitry, a mi ucina potki. Znaczy, no. A, no nie wytrzymam, no. End City mi ucięło. Patrzcie, tutaj jest jedna wielka dziura, no. I patrzcie, tutaj jest to od endu i tam powinna być elytra. Jak stoję tu, to mniej więcej tam na wprost powinna być elytra. Ale jej nie ma, bo mi ucięło statek. Nie wiem, naprawdę nie rozumiem. Napiszcie, czy da się to jakoś naprawić, bo szkoda gadać.